Hej, witam Was wszystkich w kolejnym filmiku. Dzisiaj przyszła pora na ulubieńców maja. E, mam Wam do pokazania kilka takich ulubieńców, e, kosmetyków, które sprawdziły się u mnie e, właśnie w tym miesiącu i które e, używałam najczęściej w tym miesiącu. Więc jeśli jesteście ciekawi, co mam Wam do pokazania, to zachęcam Was do oglądania. E, jako pierwsze pokażę Wam kosmetyki do pielęgnacji. Pierwszy będzie to hydrolat, hydrolat tonik z chabru z marki Lirene. Wygląda on tak, jest to właśnie taka tonizująca woda kwiatowa, która ma nawilżać i łagodzić. Jak możecie zauważyć, ja jej nie zużyłam zbyt dużo, pomimo iż używałam jej praktycznie codziennie, można by rzec, w, właśnie w maju. Więc jest to bardzo wydajne. Opakowanie też jest fajne, bo tam ten rozpylacz tutaj bardzo fajną taką faktycznie mgiełkę na tą twarz nam aplikuje. Nie są to jakieś takie duże krople, bądź jakoś nierównomiernie to nam pryska po prostu na twarz, więc opakowanie jest bardzo fajne i ten, ten spray również. Zapach ma przyjemny, natomiast w momencie, kiedy spsiukam moją twarz tym właśnie hydrolatem, to przez chwilę po prostu nie wciągam tego produktu, gdyż jak się dostanie w nozdrza, nie jest to dosyć przyjemne. Aczkolwiek sam produkt bardzo mm, polubiłam. Bardzo się u mnie dobrze sprawdzał właśnie w maju, bo w maju go zaczęłam tak intensywniej używać. Używałam go zarówno i na czystą skórę bez żadnych um, kosmetyków, i na skórę taką już po, po pielęgnacji, po kremach um, i tego typu rzeczach, ale również używałam e, tej mgiełki um, na e, makijaż i też się super sprawdzała. Ta twarz e, była taka odświeżona, e, makijażowi też się nic nie działo, e, także naprawdę jest to taki wielofunkcyjny, można powiedzieć, produkt. I tutaj również producent nam pisał, że codziennie rano i wieczorem rozpyl hydrolat tonik na oczyszczoną skórę twarzy, szyi i dekoltu. Po użyciu nałóż odpowiedni dla skóry krem Lirene. Stosuj także w ciągu dnia na makijaż jako odświeżającą mgiełkę. Wysokie stężenie naturalnych składników może wpłynąć na ewentualną zmianę koloru produktu. Tego nie zauważyłam, jeśli chodzi o zmianę koloru, ale tak jak mówię, ja go właśnie stosowałam przez różne te etapy, które Wam powiedziałam i w każdym się dobrze sprawdzał. Co w ogóle ten tonik ma robić? Co nam tutaj producent pisze?
Ma tonizować skórę, przywracając równowagę P H, natychmiastowo nawilżać i odświeżać. E, powiem Wam, że ja zauważyłam mm, przy użytkowaniu tego właśnie toniku, że moja skóra jest taka właśnie bardziej taka odświeżona i bardziej nawilżona. Jednak, jednak to coś robi dodatkowo, jeśli używamy całej pielęgnacji, wszystkich kremów i tak dalej. Ja dodatkowo właśnie mm, stosuję ten produkt, to faktycznie zauważyłam, że ta moja skóra ma się lepiej e, i naprawdę jest taka fajniejsza, lepiej wygląda, mm, tak zdrowiej, e, więc ja naprawdę Wam polecam ten produkt. I kolejny produkt do pielęgnacji e, jest to, y, to jest niby y, napisane jako rozświetlający balsam do ciała. Natomiast jest to takie, taki balsam brązujący, koloryzujący. On faktycznie ma w sobie drobinki, które rozświetlają nam um, skórę i pod słońce ta, ta skóra właśnie fajnie się mieni, więc to jest akurat prawda. Um, ale on tutaj ma być właśnie siedem w jednym, więc przeczytam Wam, co tutaj um, posiada. Nawilżenie i ochrona S P F piętnaście, gładkość i miękkość, efekt delikatnej opalenizny, wyrównany koloryt, subtelny połysk, jędrność, ukrycie niedoskonałości. Wmasować równomiernie w skórę do pełnego wchłonięcia. Po użyciu starannie umyć ręce. I teraz tak, powiem Wam, że naprawdę mm, zamówiłam ten produkt mm, w celach przetestowania, bo zazwyczaj z balsamami brązującymi było tak, że albo nic nie robiły przy, w moim przypadku, albo pomimo iż to był balsam, to zachowywał się w stu procentach jak samoopalacz i bardzo często robił plamy. Ja przynajmniej miałam taki problem, że ja nie do końca zawsze z tymi balsamami brązującymi się lubiłam, a dodatkowo ta skóra po tych balsamach, ona miała taki dziwny, nienaturalny kolor, gdzie na przykład łatwiej mi było znaleźć samoopalacz w takim odcieniu, żeby ta skóra ładnie wyglądała, niżeli w przypadku balsamów. I dodatkowo te balsamy brązujące bardzo śmierdziały. Bardzo podobnie jak samoopalacze. W tym przypadku, jak już zaczęłam o zapachu, to zapach ten jest taki trochę do samoopalacza podobny, natomiast jest on wyczuwalny w takim minimalnym stopniu i jest on wyczuwalny właściwie jeden dzień po aplikacji, znaczy tego samego dnia, którego się zaaplikuje, jakby ten produkt, kiedy on działa, zaczyna działać na naszej skórze, to wtedy jest to wyczuwalne, natomiast już kolejnego dnia zupełnie tego nie czuć. Druga rzecz, ten kolor, ja bym powiedziała, ja mam go w ogóle w odcieniu medium, bo jest jeszcze ten jaśniejszy chyba fair. Ja wzięłam ten ciemniejszy i ja po użyciu tego produktu mój odcień skóry tak przyciemnia się o jeden ton. Więc jest to takie fajne, delikatne opalenie, muśnięcie słońcem. Jak teraz jeszcze moja skóra nie jest opalona, to gdzieś czy chcę założyć jakąś sukienkę, czy spódnicę, no to wiecie, nogi też fajniej wyglądają, jak one są takie troszeczkę mniej białe i jeszcze dodatkowo mają ten efekt taki rozświetlenia, więc to jest bardzo fajne. Ja zazwyczaj używam tego balsamu wtedy, kiedy po kąpieli właśnie chcę go nałożyć i nie używam innego balsamu nawilżającego, tylko właśnie używam to. I on się do tego super sprawdza, bo właśnie dodatkowo daje kolor, a po drugie tą skórę też nawilża, pielęgnuje. Także jest to naprawdę fajny produkt i ja go używałam bardzo namiętnie w maju, żeby go właśnie przetestować i już mi go zostało tyle, więc no, można stwierdzić, że faktycznie go używałam i powiem Wam, że jest to naprawdę fajny produkt. I co do y, robienia jeszcze plam, jakichś różnych takich y, rzeczy, y, to zdarza się to właściwie tylko i wyłącznie przez moją nieuwagę, y, gdzieś jak po prostu go dobrze nie rozetrę. Y, gdzieś jak tam zostanie mi więcej tego produktu, gdzieś po prostu nie zauważę, to w tym miejscu jest delikatnie tak widać, że ja widzę, że właśnie coś tam zrobiłam nie tak, po prostu tego produktu w tym miejscu nie dorozsmarowałam. Ale jeśli ten produkt rozsmarujemy dobrze, niewielką ilość, trzeba pamiętać o tym, żeby niewielką ilość brać i po prostu go rozsmarować dobrze na całe ciało, żeby nie było właśnie widać żadnej smugi, że jest, jest w tym miejscu tego produktu więcej, to absolutnie nie, moż-, nie, nie musimy się martwić, że powstaną nam jakieś plamy czy coś w tym stylu. Nawet na miejscach suchszych, takich jak łokcie czy kolana, nie ma z tym problemu. Także naprawdę bardzo fajny produkt i oczywiście nie powiedziałam Wam chyba, ale to jest to produkt z Avonu Skin So Soft. Jest to właśnie rozświetlający balsam do ciała siedem w jednym. Ok, teraz przejdziemy do kolorówki. Jak jesteśmy przy Avonie, to pokażę Wam tusz do rzęs. Jest to tusz do rzęs Avon True Euphoric Volume and Length Mascara. Jest to maskara z taką dużą szczotą. To jest szczotka, która jest też taka wklęsła jakby w, w środku, po środku. I zamówiłam ten produkt sobie właśnie w zeszłym miesiącu w celach też przetestowania, ale też potrzebowałam na szybko jakiegoś tuszu, ponieważ mój już się kończył. A że on był na, na promocji, była jako nowość, jeszcze nie używałam, a dawno nie używałam żadnego też um, um, tuszu do rzęs z Avonu, to po prostu postanowiłam spróbować. I y, prawdę mówiąc, <laughs> nie miałam co do niego żadnych większych y, planów y, i nie spodziewałam się, że może być to jakiś super produkt, y, dlatego że zazwyczaj u mnie te tusze z Avonu były po prostu takie średniaczki. Ale no, myliłam się, bo ten produkt naprawdę się u mnie sprawdził. Kryteria oceniania produktu u mnie, jeśli chodzi o tusz do rzęs, to przede wszystkim po pierwsze ten produkt nie może mi się odbijać za bardzo tutaj na górnej powiece, po drugie, żeby się nie kruszył, no i po trzecie, żeby jakikolwiek efekt był na tych oczach, żebym ja widziała, że faktycznie ten tusz coś robi z moimi rzęsami, a nie tylko delikatnie je przyciemnia. I ten tusz w tych trzech kategoriach u mnie się sprawdził. Nie osypuje się w ogóle, nie zauważyłam absolutnie, żeby się osypywał, a używam go ponad miesiąc. Po drugie, odbijać mi się zdarzy, żeby się odbił, ale to jest minimalnie. Nie jest to tak jak przy niektórych tuszach, że po prostu miałam wszystkie, każdą rzęskę tutaj pod łukiem brwiowym odbitą, tylko gdzieś tam minimalnie, jak po całym dniu już naprawdę ten makijaż nie wygląda dobrze, to gdzieś tam jedna jakaś kropeczka czy, czy dwie się pojawią dosłownie. Mm, ale tak w ciągu dnia przy normalnym użytkowaniu <laughs> makijażu na twarzy nic się takiego nie dzieje. No i dodatkowo te rzęsy naprawdę wyglądają fajnie, ten tusz je i pogrubia, dodaje właśnie takiej objętości, przyciemnia je, te rzęsy faktycznie wyglądają fajnie i też je fajnie tak troszeczkę podkręca. Więc ja jestem z tego produktu bardzo zadowolona i również Wam polecam. I ostatnią rzeczą, którą e, bardzo y, namiętnie używałam w maju, jest to paletka Sleek Au Naturel. Jest to paletka, która jest bardzo stara, <laughs> można powiedzieć, bo ona jest na rynku bardzo, bardzo długo. Natomiast no ja tą paletkę używałam namiętnie przez cały maj. Głównie używałam trzech, czterech produktów. Mianowicie używałam tego takiego żółtego, bananowego koloru na całą powiekę, albo używałam tego pod łuk brwiowy, a tego na całą powiekę. Potem używałam tego złotego na całą powiekę i przyciemniałam delikatnie zazwyczaj tym takim perłowym troszeczkę kolorem. I to jest taki też brąz, albo jeszcze tym brązem też ewentualnie używam. Ja Wam pokażę jeszcze swatche.
Ten żółty bananowy, on jest praktycznie niewidoczny. Zobaczcie, jak go mam tutaj. On jest praktycznie niewidoczny. Ten pomarańczowy, on jest po prostu troszeczkę ciemniejszy. To są takie fajne, cieliste kolory. Ale ten, ten złoty, szampański kolor jest bardzo fajny. On bardzo fajnie wygląda właśnie na powiece. Bo on się tak ładnie mieni, ale nie ma takich mocnych drobinek. I jeszcze Wam pokażę właśnie ten, ten też taki satynowy brąz. O, zobaczcie, też bardzo ładnie wygląda. I jeszcze ten matowy brąz. On jest delikatniejszy i on jest taki trochę pomieszany z szarym. O, zobaczcie, on jest tutaj. Też bardzo fajnie wygląda. Więc to było takie, taki mój zestaw, jeśli chodzi o makijaż w, w maju. A jeszcze w tej palecie tutaj jest ten czarny cień i tym czarnym cieniem po prostu robię sobie teraz kreskę. Dzisiaj również mam kreskę zrobioną też tym cieniem. Także naprawdę polubiłam się z tą paletą w, w maju. Ja lubię sobie zmieniać i lubię wracać też do tych starych palet i powiem Wam, że mam tak, że jak coś mi się spodoba, to tak przez cały miesiąc potrafię klepać <laughs> praktycznie codziennie to samo. Czasami mi coś tam innego, jednego dnia mm, mam ochotę na jakąś zmianę, więc zrobię sobie coś innego, a później znowu wracam do tego samego. I tak właśnie w tym e, przypadku, w tym miesiącu, w maju e, było z tą paletą Sleeka. I tak, kochani, to by byli wszyscy ulubieńcy maja, których miałam Wam do pokazania. E, Możecie dać znać w komentarzu, e, jacy są Wasi ulubieńcy maja. Ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zachęcam Was jeszcze do odwiedzenia mojego Instagrama i bloga, do którego linki znajdziecie poniżej. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!